Zawody po raz drugi zawitały do Karpacza. Tym razem była to czwarta runda driftingowych Mistrzostw Polski. W piątek rozegrano sesje treningowe, w sobotę eliminacje, natomiast niedziela była oficjalnym dniem zawodów. Rozpocznijmy jednak od kilku podstawowych informacji dla mniej wtajemniczonych. Drift to sport samochodowy polegający na prowadzeniu pojazdu w poślizgu kontrolowanym, a cały przejazd jest oceniany przez sędziów. Jak widać na załączonym obrazku, jest to jedna z najbardziej widowiskowych odmian sportu samochodowego.
Drifting jest to jazda poślizgowa, czyli jest to jazda samochodem, który jest bezustanny czas w poślizgu, gdzie tylna oś jakby sunie bokiem do kierunku jazdy i pokonanie sekwencji zakrętu właśnie w takim poślizgu.
Choć samochody podobne do tych wyścigowych, znanych głównie z torów, to są to pojazdy o zupełnie innej charakterystyce, zbudowane tak, by jak najlepiej prowadzić się w poślizgu kontrolowanym. Nadają się do tego oczywiście auta tylnonapędowe. Podczas zawodów dominowały BMW i Nissany, jednak z autami drogowymi poza znaczkiem mają niewiele wspólnego.
Samochody do driftu są całkowicie innymi samochodami niż samochody torowe, czyli ten samochód ma większy skręt, ma inaczej ustawione zawieszenie, ma tak skonstruowaną charakterystykę silnika, żeby po prostu w uślizgu kół był w stanie się dobrze prowadzić, więc są to inne samochody nie nadające się do ścigania na torze.
Karpaczańska runda driftingowych Mistrzostw Polski jest bardzo nietypowa, ponieważ niezwykle rzadko zdarza się, że zawodnicy rywalizują na drodze publicznej, a w dodatku w terenie górzystym.
W Karpaczu mamy bardzo atrakcyjną trasę, jest to fragment odcinka rajdu karkonoskiego. Trasa jest kręta, o dobrej nawierzchni i dobrej konfiguracji zakrętów, trudnej technicznie i szybkiej, gdzie właśnie takie zawody doskonale można odbyć.
Przede wszystkim polega ta trudność na tym, że jest dosyć wąsko i pomimo tego, że jest trasa zabezpieczona, no występują w pewnych miejscach i latarnie, i krawężniki, no więc wymaga to bardzo dużej koncentracji od zawodników.
Trasa jest bardzo ciekawa dlatego, bo jest to droga publiczna, która jest zamknięta, więc normalnie jeżdżą tam samochody cywilne, a my tutaj po tej trasie się ścigamy, jedziemy bokiem bardzo szybko po tych ostrych zakrętach górskich i jest to bardzo fajne i ciekawe dla kibiców.
Trudność tej trasy polega na tym, że nie ma na niej praktycznie miejsca na żaden błąd. Trzeba być konsekwentnym i jechać zawsze dobrą linią, zawsze powtarzalnie, ponieważ mamy bandę po jednej stronie, po drugiej mamy latarnię, także jeden mały błąd może skończyć się niezłą kraksą.
Mamy do dyspozycji dwa pasy tylko takiej normalnej drogi bez pobocza. Mamy bandy, mamy latarnie, mamy żwir i po tych dwóch pasach musimy jechać cały czas w poślizgu. Dodam, że samochód w poślizgu jest troszkę szerszy niż jeden pas. Także no naprawdę musimy wykorzystać cały ten tor, który mamy do dyspozycji co do milimetra tak naprawdę. Bardzo często się obcieramy o bandy, czy o latarnie, czy o jakieś płotki metalowe, bo po prostu inaczej tej trasy się prawidłowo nie da przejechać. No i stąd każde najmniejsze, jakaś tam najmniejsza pomyłka Decyduje o tym, że albo przegramy, albo uszkodzimy samochód bardzo poważnie.
Niezwykła widowiskowość trasy, umiejętności kierowców i piekielna moc maszyn. To wszystko spowodowało, że Karpacz w miniony weekend wypełnił się kibicami i miłośnikami driftingu. Oczywiście na starcie zawodów zjawiła się cała czołówka.
Bardzo wysoki poziom. Tutaj nie ma żadnej przypadkowej osoby. To są Mistrzostwa Polski, także top 32, to w zasadzie wszyscy tutaj przyjechali, wystartowali. To nie było nikogo, kto odstaje poziomem od pierwszego zawodnika. Wszyscy jeżdżą mniej więcej równo, bardzo dobrze, to już na centymetry przy betonowych bandach z prędkością 140 na godzinę naprawdę nie jest łatwe.
W Mistrzostwach Polski pierwsza 30 zawodników jest bardzo, bardzo zbliżona do siebie, jeżeli chodzi o poziom jazdy. Także myślę, że tutaj mamy 16, także na pewno będzie bardzo fajnie i widowiskowo.
Na pewno trzeba mieć troszkę szczęścia, bo trasa jest bardzo, bardzo trudna i najmniejszy błąd będzie oznaczać nawet nie tyle przegraną, co poważne rozbicie samochodu. Także no, musimy się spiąć w sobie na te kilkanaście sekund, bo tam powiedzmy na 150%. No i cóż, no, wycisnąć wszystko z siebie i z samochodu, tak żeby udało się trasę ukończyć.
Zwycięzcą zawodów został Maciej Bochenek, drugi był aktualny mistrz Polski Paweł Trela, a na najniższym stopniu podium zameldował się Grzegorz Chybki.